Drodzy widzowie, to tło, które za mną widzicie, to przygotowane do nagrań, które właśnie robię dla kanału Andegawenum, więc na kanale Andegawenum wkrótce będzie można wysłuchać recenzji kilku książek dotyczących filozofii, bardzo wartościowe książki, które właśnie wydawnictwo Andegawenum wydaje. Jedną z nich, którą też będę recenzować, książkę Garrigou Lagrange'a, Bóg dostępny dla każdego. Możecie również w naszym sklepie zakupić, również w pakiecie tomistycznym z moją książką Tomizm Garrigou Lagrange'a wobec wizji filozoficznej Teilharda de Chardin, jak i z książką Teologia, jej przymioty i rozwój według świętego Tomasza z Akwinu. I właśnie ta książka trafi dzisiaj w prezencie do jednego ze wspierających kanał, do pana Grzegorza z Ciechanowa, który wspiera kanał regularnie. Serdecznie dziękuję wszystkim widzom, którzy te moje działania wspierają, zwłaszcza tym, którzy to robią regularnie. Wszystkie informacje, jak nas wesprzeć, znajdziecie w opisie. Już wkrótce wiele nowych nagrań na kanale, jak i wkrótce nowa książka, o której wkrótce powiem Wam więcej. Kilka takich refleksji, którymi chciałabym się z Wami podzielić. One dotyczą takiego głośnego nagrania na kanale Jordana Petersona. To jest znany psycholog pochodzący z Kanady. Już kiedyś nagrywałam na jego temat program. On jest uważany za konserwatystę i rzeczywiście w wielu kwestiach ma konserwatywne poglądy, ale jak tak naprawdę wygląda jego kwestia religijności? O tym mogliśmy się poniekąd przekonać, ponieważ ukazała się bardzo głośna debata. Ten film miał bardzo dużo wyświetleń, chyba ponad dwa miliony. Debata pomiędzy Jordanem Petersonem a Dawkinsem. Dawkins jest jeden, jednym z bardziej znanych ateistów. Doktor Richard Dawkins jest już w podeszłym wieku, ale mimo to cały czas precyzyjnie się wypowiada. Jak myślicie, jaki miała przebieg ta debata? I czy rzeczywiście ktoś w tej debacie bronił wiary w takim rozumieniu, w jakim czyniłby to święty Tomasz z Akwinu, czy jak robiłby to święty Maksymilian Kolbe, gdzie też często wspominałam w tych moich programach o tym, jak święty Maksymilian Kolbe w pociągu dyskutuje z ateistami i używa argumentów świętego Tomasza z Akwinu, tych argumentów, za pomocą których stara się wykazać, że Bóg istnieje. I czy tutaj w tej debacie my rzeczywiście mamy dyskusję kogoś, kto stoi na stanowisku, że Bóg istnieje, z kimś, kto stoi na stanowisku, że Boga nie ma? Okazuje się, że Dawkins i Peterson mają zupełnie różne postrzeganie tego, czym jest prawda, tego, czym jest rzeczywistość, że posługują się w związku z tym zupełnie całkowicie różnym aparatem pojęciowym, a w związku z tym chyba wcale nie potrafią się porozumieć, nie potrafią się dogadać. Może to być dla nas dziwne, gdy będziemy tego słuchać. Staram się jednak zrozumieć to, skąd bierze się pogląd Jordana Petersona, który w tej debacie nie mówił o obiektywnej prawdzie, nie mówił jasno o tym, w co on tak naprawdę wierzy. Mówił o symbolach, mówił o archetypach, mówił o metaforach, mówił o zbiorowej świadomości. To jest wszystko słownictwo, jakie przyniósł myśli współczesnej Carl Jung, ale przed Jungiem mieliśmy innych myślicieli, mieliśmy całą rewolucję, jaka się dokonała. I właśnie jedna z książek dotycząca epistemologii, którą przed chwilą recenzowałam, niejako skłoniła mnie, żeby znów zastanowić się nad tą debatą Peterson Dawkins. Otóż mieliśmy przez długie lata właśnie ten pogląd, który dominował w średniowieczu, że my za pomocą rozumu naturalnego możemy udowodnić istnienie Boga. Mieliśmy pięć dowodów na istnienie Boga świętego Tomasza z Akwinu. I nawet później, gdy do głosu dochodziły filozofie krytyczne, filozofie agnostyczne, to Kościół, chociażby poprzez Sobór Watykański pierwszy, nadal podkreślał i twierdził, że swoim rozumem naturalnym człowiek może jak najbardziej wykazać właśnie to, że Bóg istnieje. A kto temu przeczył? I po pierwsze mieliśmy Kanta, który stwierdzi, że religia jest tym, co niepoznawalne, ale ma jakąś wartość jego zdaniem. Chociaż my nie możemy poznać, która religia jest obiektywnie prawdziwa, zdaniem Kanta możemy stwierdzić, w co tak naprawdę warto wierzyć, żeby społeczeństwo miało na zasadzie tych wierzeń jakieś zasady postępowania. Ta myśl została bardziej rozwinięta później przez twórcę pragmatyzmu. Pragmatyzm będzie głosił, że właśnie to, co praktyczne, będzie prawdziwe. Za twórcę pragmatyzmu uważa się Williama Jamesa. I tutaj mamy już takie podejście, że my w religii nie szukamy prawdy obiektywnej, nie szukamy tego, co prawdziwe, szukamy tego, co bardziej praktyczne. I lepsza religia będzie ta, która daje nam zasady postępowania takie, że będzie się lepiej żyło w społeczności. Stąd zasługa chrześcijaństwa dla pragmatystów będzie tylko taka. Nie będzie to zasługa związana z obiektywnym dążeniem do prawdy. Niejako te poglądy przejmie później modernizm, stąd ten cały dialog międzyreligijny, który mamy w Kościele, zamiast takiego dążenia do prawdy obiektywnej. Już nie można w pewnym momencie powiedzieć, która właśnie religia będzie tak naprawdę tą, która jest obiektywna, która jest prawdziwa. I tak naprawdę z pragmatyzmu poniekąd będzie czerpał Jung. On doda do tego teorie związane bardziej właśnie z psychoanalizą, z psychiką, z archetypami. W wielu tych archetypach Junga, czym są te archetypy, jeśli chcecie, to może też myśl Junga, jego filozofia wymagałaby od nas kolejnego programu, ale Jung, tak w skrócie, on dowodzi tego, że istnieją pewne archetypy w oparciu o, o to, że u ludzi w pewnych dziełach, w kulturze widzimy motywy, które cały czas się powtarzają. I te motywy, które cały czas się powtarzają, to będą takie obrazy archetypowe, które niejako kształtują świadomość całych społeczności, dlatego też kształtują ich życie. Dla Junga jednym z takich symboli jest symbol matki. Przejdźmy teraz do dyskusji Dawkins-Peterson. W pewnym momencie um, Dawkins stawia Petersonowi proste pytanie. Czy wierzysz w cuda? Czy wierzysz w zmartwychwstanie? Czy wierzysz w to, że Pan Jezus narodził się z dziewicy? Proste pytanie. Wierzysz, że to jest prawdą, czy nie? Co się okazuje? Peterson, wychowany na tej tradycji jungowskiej, a nie na tradycji um, tomistycznej, no sam mi zresztą tak naprawdę tutaj nie wiemy, Jakie są te jego w końcu religijne e, poglądy. Chyba jeszcze nie jest katolikiem, tak jak jego żona przeszła na katolicyzm. Natomiast rzeczywiście no, stara się mm, wyznawać konserwatywne wartości i bronić religii, ale na proste pytanie, jaka jest człowieku twoja wiara? On odpowiada, każda kultura, dla której obraz kobiety z dzieckiem nie jest czymś czczonym i nie jest czymś świętym, umiera. No ale Dawkins mówi, no ale ja nie o to pytam. Ja pytam, co jest prawdą. Ja pytam, w co ty wierzysz. Gdyby to pytanie było zadane właśnie świętemu Maksymilianowi Kolbemu, to on, e, używając tych swoich zasad apologetyki, starałby się Dawkinsa nawrócić, tak jak nawracał tych różnych ateistów w pociągu. Peterson zaczyna coś mówić o Dostojewskim. Co to ma w ogóle wspólnego? Potem e, oburza się i mówi, że po co w ogóle zadawać takie pytanie. Że dla niego to nie jest w ogóle um, ważne. Na koniec Peterson pyta Dawkinsa, um, czy ty tak naprawdę interesujesz się e, ludźmi, czy e, faktami. Dawkins na początku nie wie, o co chodzi w tym pytaniu. Ale tutaj właśnie jest ta kwestia, czy ty jesteś idealistą, bo idealista zajmuje się tylko tym, co jest w świadomości. On musi wychodzić od ludzkiej świadomości. On nie może wyjść od tych rzeczy, które były mm, realne, które były obiektywne. A Dawkins mówi, co ciekawe, i tutaj e, mimo całego swojego ateizmu, Dawkins jest bliższy takiego e, właściwie prostego myślenia, że prawda jest albo jej nie ma. Dawkins mówi, że ja jestem zainteresowany prawdami, które były przed ludźmi i po ludziach, że może nie być żadnego człowieka na świecie, a coś będzie obiektywną prawdą albo i nie. Dlatego mówi Dawkins, mnie nie interesują żadne symbole, żadne metafory. Dawkins chce wiedzieć, czy Pan Jezus naprawdę zmartwychwstał, czy nie. A nie, czy jest to jakiś e, symbol dla jakiejś świadomości, który coś znaczy. Idealizm, a co zatem idzie e, modernizm, dla nich już nie ma tej prawdy mm, obiektywnej, bo wychodzi się od tej ludzkiej świadomości, a nie jak święty Tomasz od realnego świata, od realizmu. Więc w całym tym swoim ateizmie okazuje się, że to właśnie Dawkins, chociaż niewierzący, chociaż ateista, jest takim właśnie ateistą jak święty Tomasz, gdy to rozważał, mówił, że mogą być ludzie, którzy są ateistami, którzy nie wierzą w Boga, bo to wcale nie jest takie oczywiste, ale potem daje argumenty na przekonanie tego ateisty. I przez to, że teraz już nie mamy takich ludzi, którzy by z takimi ateistami rozmawiali jak święty Tomasz z Akwinu, To taki ateista jak Dawkins po takiej rozmowie jest zdumiony, bo on rozmawia z kimś, kto w ogóle z jednej strony broni religii, ale ma zupełnie inne spojrzenie na to, czym jest świat, na to, czym jest poznanie, zupełnie inny aparat pojęciowy. I chociaż Peterson broni religii, to w żaden sposób nie broni religii jako obiektywnej prawdy. Broni jakichś archetypów, broni jakichś wytworów świadomości. I z drugiej strony, nawet i słusznie, Dawkins nie jest takimi archetypami e, zainteresowany, bo on chce takiej dyskusji jak za czasów świętego Tomasza. Czy coś jest prawdą, czy nie jest prawdą twoim zdaniem? I wtedy możemy rozmawiać. I takich apologetów, jakim był święty Tomasz z Akwinu, dzisiaj niestety nie ma. Jeśli macie jakieś pytania, chcielibyście, żebym ten wątek e, kontynuowała w kolejnych programach, e, napiszcie. Jeśli mieliście okazję oglądać debatę e, Peterson Dawkins, napiszcie. Chyba nie było zbyt wiele komentarzy do tej debaty na e, polskim YouTubie. Jeśli chcielibyście poszerzyć swoją wiedzę filozoficzną, żeby takie debaty zrozumieć, e, polecam pakiet e, tomistyczny, który znajdziecie w naszym sklepie A M D G. Tam też znajdziecie wiele innych ciekawych książek. Bardzo serdecznie Wam dziękuję. Do usłyszenia.